Witajcie na poligonie operacji Paintball w Gładczynie. Dzisiejsza gra to W W M dwa tysiące dziewiętnaście, w trakcie której dwie drużyny zmierzą się na dzikim zachodzie w walce o skrzynie pełne złota. W trakcie tej gry zadaniem moim i człowieka było przeszkadzać obydwu ekipom w realizacji ich zadań. Innymi słowy, graliśmy we dwóch przeciwko trzydziestu doświadczonym graczom. Zabawę zaczynaliśmy w forcie na środku poligonu. Moim zadaniem była obstawa wschodniego wyjścia, a człowiek pilnował zachodniego. Więc już za chwilę wyjdę z moim T piętnaście i dwudziestoma kulkami w magazynku przeciwko piętnastu kolesiom z elektrykami i tysiącem kulek na plecach. Przynajmniej nikt nie powie, że nie dałem im równych szans. Bum, dziękuję, dobranoc. To co z tym drugim? A jest, no siema. Okej, tam jeszcze ktoś leci. No, to będzie grubo. Szybka zmiana magazynka, żeby było z czego siepać i lecimy. Nie, jednego mniej. Zmiana pozycji, żeby nie. Kur... Nawet nie wiem, skąd dostałem. W tej grze możemy odżywać w dowolnym miejscu, ale tylko we dwóch na raz. Dlatego gdy człowiek odpadł, postanowiliśmy przenieść się do magazynów w południowej części poligonu i tam zapolować. Nie no, spudłować w ten sposób litości. Jest człowiek, gdzie ten dzban polazł. Tylko albo zaraszuje, albo pójdzie gdzieś w bok. Spudłowałem, ale na szczęście napędziłem go człowiekowi prosto pod lufę. Dobrze, i o to chodzi. Teraz muszę poczekać, żeby on sobie poszedł, żeby nie widział, gdzie ja się zadekuję. Jestem przekonany, że jak tylko się zrespi, to będzie wracał tutaj, żeby się zemścić. To jest naturalne. Więc pokręcę się trochę bez celu, poudaję, że coś robię. Dobra, nie ma go. Można wejść głębiej, zobaczymy, jak idzie człowiekowi. Wydaje się być wyluzowany. Pilnuje swojego wyjścia, jest ok. Teraz pytanie, czy ten koleś wróci sam, czy jednak ściągnie trochę posiłków ze sobą, wiedząc, że my obydwa jesteśmy w magazynie. Nie pozostaje nic innego, jak podejść bliżej.
A, chwilę, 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 chwilę. A, prosto w ramię, dziękuję, dobranoc. Teraz długa, bo czort wie ile kolesi jest za nim. Zaraz wpadną na mnie we trzech czy czterech. Chyba był sam. W takiej sytuacji nie ściągnąć posiłków, no litości. No, trochę ludzi kręci się dookoła budynku. O, o, nie zdążyłem. Człowiek był szybszy, ale to musiało boleć. Damian usłyszał kogoś na tyłach. Jak tu obstawić te wszystkie wyjścia? Dobra, nie zdążę podejść bliżej. Muszę się przyczaić i liczyć na to, że będę szybszy.
Wstałem!
I chuj.
Idę za tym. Aż tak?
Ale przynajmniej dostałem po jajcach. Następną rundę zaczynaliśmy znowu w magazynach. Ja w warsztacie, człowiek na wieży. A obydwie drużyny atakują z północy. Moje wejście jest łatwo upilnować, ale są inne, poza zasięgiem mojego wzroku i kulek człowieka. Wystarczy, że jeden się przemknie i może wejść bez problemu mi na plecy. Ta część gry to jest czysta kamperka. Siedzę na miejscu i po prostu koszę gościa, który wejdzie mi na lufę. Oby weszło ich dużo. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Piąty jeszcze przeszedł. No, będzie do kogo strzelać. No, no, szybciej, nuda, nie, nic nie robię, czekam na was. Dobrze, zaczęli sypać. Jest. No chodź, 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 no. No wychyl ten głupi ryj. Długo mam czekać? No chodź, kurwa. No chodź. Parę kulek na zachętę. O! Weszło.
O, sorry.
Jeden z bani, teraz czas na kolejnych. Kto podejdzie?
Musicie pamiętać, że oni nie przejmują się tylko mną w warsztacie, ale jeszcze do tego człowiekiem na wieży i drugą drużyną, która od zachodu na nich napiera. Więc mają chłopaki pełne ręce roboty. O, dzień dobry. No to do widzenia. Teraz muszę zmienić pozycję. Za długo stałem w jednym miejscu, zbyt dużo ludzi wie, gdzie jestem. Schowam się za wrakiem pod dużym kątem. Może jeżeli jakiś dzban wychyli łeb, to zdążę go zdjąć. To jest czas, żeby być cierpliwym. Albo umrzeć z nudy. No wyłazić, ile można czekać. Chłopcy, no. Gramy. Podejdzie któryś tutaj. Szlak. Dobra, długa.
Chodzę! Chodzę!
Ej, w dupę. Damian utrzymał się trochę dłużej. Napsuł krwi obydwu drużynom i posłał kilku kolesi do respa. Jak do mnie dołączył, postanowiliśmy przenieść się do ruin i tam przejść do ofensywy.
Idzie dwóch, idzie dwóch. W ogóle na nas nie patrzą. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Co on wyprawia?
Patrz na nich. Damian. Zdejmiemy ich? Dobra, bierz tego dalej, ja tego bliżej. Trzy, dwa. Zdjęci? Dobra, dawaj, do następnej przeszkody już.
Dużo kulek nie poszło, ale lepiej mieć pełen magazynek, jakby znowu kilku elektryków na mnie wyskoczyło. Chyba pusto. Dobra. Następna przeszkoda. Biegiem. A następny w kościele. No najwyższa pora nauczyć się strzelać z lewej ręki.
Damian, w kościele jest jeden.
No, a drugi przede mną. Co my z tym teraz mamy zrobić? Damian nie wyjdzie przez typa z kościoła. Ja siedzę za tą głupią paletą. No, trochę świeżej farby, czy nie? O, schodzi. Kogo dojechał? Nieważne. Kościół.
A, to pani Katarzyna. Kościół czysty!
Widzę, widzę. Na wieżyczce siedzą.
No tego mi brakowało, żeby jeszcze ktoś tam na wieżyczkę wlasnął. Pięknie. W tym momencie mam bardzo ograniczone możliwości. Stamtąd mnie nie zdejmie, ale ma wystarczająco dobrą pozycję, żeby przytrzymać mnie w miejscu, a ten drugi spokojnie może podejść i mnie zdjąć.
Na wieżyczce tam siedzi dalej. Nie, był, może dostał jednak. No jesteśmy już trochę otoczeni.
No to pięknie, zostałem sam. Czyli mam jednego typa po lewej z elektrykiem, plus drugiego na wieży, który pilnuje, żebym się nigdzie nie ruszył. Zajebiście. Dobra, świeży magazynek i trzeba lecieć do przodu, może uda się stąd wyjść.
Wstałem! Chodzę!
Dla mnie to był koniec gry tego. Jeżeli podobał wam się ten film, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wiecie o co chodzi. Postaram się wypuszczać tego typu filmy najczęściej jak się da. Dorzucę jakieś sprzętowe, jakieś taktyczne. Zobaczymy, jak to dalej poleci. Wielkie dzięki, że wytrzymaliście do samego końca i do zobaczenia na poligonach.